Okej, nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale ponieważ uwielbiam e, relacje podróżnicze i e, latem, kiedy nie ma dzieci w domu, podróżuję głównie rowerem, postanowiłam nagrać dzisiaj dla Was taki film. E, właśnie zmierzam do, e, przez Warszawę do Parku Skaryszewskiego na spotkanie z mamami i z dziećmi. Będziemy rozmawiać o przywództwie na trawie, na kocykach. E, bardzo fajna jest atmosfera e, i już się cieszę na to spotkanie, w zasadzie za dziesięć minut. Kolejne w środę, też o jedenastej, też w Parku Skaryszewskim, więc jeżeli ktoś chciałby dołączyć, to jest taka możliwość. Um, o, muszę jechać. Okej, wracam już. E, I e, tak sobie właśnie myślę o, o wakacjach i o tym, kiedy przychodzi taki moment, e, że dzieci wyjeżdżają i robi się taka przestrzeń w domu i w życiu, bo do tej pory zajmujemy się, przez cały rok zajmujemy się dziećmi, ich sprawami i w zasadzie nie mamy czasu na to, żeby zadbać o siebie. Bardzo często jest tak, że próbuję wtedy nadgonić pracę. Nie wiem jak u Was. Ja próbuję dużo pracować, ale też korzystać z tego czasu, spędzać go z innymi bliskimi mi osobami, z mężem, ale też z przyjaciółmi. Chodzić na spacery, jeździć właśnie na rowerze, uprawiać sport, ale też, ale też medytować, chodzić do kina w Warszawie. Nie wiem jak w innych miastach, ale w Warszawie jest bardzo dużo różnego rodzaju darmowych seansów na świeżym powietrzu, więc to jest bardzo przyjemne podjechać rowerem, zobaczyć film w parku. Są też teatry. Przepraszam, jedziemy dalej.
Tak, byłam, byłam, bo tragedia.
Są też takie plenerowe spotkania teatralne. I w tym roku trochę inaczej. Tak sobie pomyślałam, że z, za każdym razem, od kiedy moje dzieci wyjeżdżają na wakacje, planuję ten czas bardzo intensywnie. W tym roku postanowiłam, że skoncentruję się trochę na sobie, na swoim e, dobrym samopoczuciu, więc będzie, będą głównie medytacje, będzie joga, będzie sport E, I będzie dużo uważności. E, I jak wiecie, e, od jakiegoś czasu e, staram się e, tą uważność e, rozwijać e, i do czego Was też zachęcam. No ale na szczęście będę też pracować i e, głównie w sieci i właśnie w takich e, plenerowych spotkaniach będę brała udział. Więc bardzo Was zapraszam na live yoga z dziećmi, który będzie dwudziestego piątego, ale też już niedługo live z Kasią Kalinowską o złości rodzica i złości dziecka.
cztery kilometry w dziewiętnaście minut szesnaście sekund.
A będę kończyć. Do zobaczenia.
Tempo odcinka pięć minut pięćdziesiąt sześć sekund na kilometr.